Cześć, witajcie, detailingowy Dziadzia. Dzisiaj ze mną rękawica od Eco Shine. Nie wiem jaka nazwa, jakąś tam mają. Dostałem ją z chemią, tam bodajże A P C, jeszcze jakieś inne wynalazki przy okazji. I trafiła się ta rękawica. I słuchaj, jeżeli chodzi o rękawicę, wykonanie solidne, solidne. Tak naprawdę szukałem tutaj, żeby trzydzieści chyba parę złotych kosztuje, żeby się do czegoś doczepić, nie miałem do czego. Dla mnie za duża. Jest naprawdę ogromna. Teraz tak, moja dłoń się kończy tu. <laughs> Zobacz, ile tu jeszcze jest luźnego machania. W środku ma, tak jak ta A D B D, A D, A D B D D, A D B L-a, taką jakąś wyściółkę, która jakby nie przepuszczała wody. Całkiem nieźle. I ma też ten beznadziejny sznurek do trzymania, który się w ogóle nie sprawdza. Teraz tak, jeżeli chodzi o mycie tą rękawicą, jest spoko, ale tak, ściągacz jest za luźny jak dla mnie. Ja mam za małą dłoń. Wodę trzyma fajnie. Ja myślałem, że to będzie coś w stylu tej z AliExpress i tutaj nie, jest różnica. Powiedzmy, jak tamta kosztowała chyba coś koło dwóch dych, to tutaj rzeczywiście ta cena podwójna w sumie można powiedzieć tamtej jest adekwatna do tego. Tu trzydzieści pięć złotych. Szału nie ma, ale yy, dla kogoś, kto nie musi mieć rękawicy za stówę, będzie wystarczająca. Mnie osobiście no ciężko się nią myje z tego względu, że jest za duża. Za duża i ściągacz słabo trzyma. Także tutaj yy, Bez polotu, ale wodę trzyma fajnie, naprawdę. Wodę trzyma elegancko i to mi się w niej podoba. Ten ściągacz, kurczę, to to jest jakieś nieporozumienie. To już wolałbym, żeby tu ten y, trzymacz w środku, przepraszam. To już chyba, nie wiem, czy nie lepiej byłoby tu ten ściągacz sobie zszyć. O, i teraz idealnie. Kurczę, no szkoda. Jakby ten ściągacz był y, ciaśniejszy, to powiem szczerze, byłoby całkiem przyzwoicie. Naprawdę. Y, ogólnie cena adekwatna do jakości, moim zdaniem. Nie jest źle, nie jest źle. Jeżeli ktoś nie wymaga i nie bawi się jakoś nad wyraz detailing, tylko tak jak ja na przykład autokosmetyką, to być może ta rękawica będzie dla niego wystarczająca. Ja zdecydowanie, jeżeli chodzi o te wynalazki, wiadomo, Geonic rządzi. Z mojej strony myślę, że to wszystko. Tak jak mówiłem wcześniej, powtórzę się po raz kolejny. Cena adekwatna do jakości. I ten sznurek. <laughs> Dzięki za obejrzenie, do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!
Dziadzia? Dziadzia jest? Dziadzia? Dziadzia jest?